Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, niektóre ziarna padły wzdłuż drogi, przybyły ptaki i pożarły je. Inne zaś padły na skały, gdzie nie miały wiele ziemi, a natychmiast powschodziły, bo nie miały głębokiej ziemi. Słońce zaś wschodząc paliło i ponieważ nie miały korzenia, uschły. Inne zaś padły na ciernie i ciernie powstały i zadusiły je. Inne zaś padły na ziemię dobrą i dały owoc, jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Szczęść Boże. Zapraszam na krótką refleksję biblijną Ewangelia Mateusza, rozdział 13, od wersetu 1 do 23. Zatytułowałem to Przyjęcie Słowa Bożego. Czytanie Ewangelii na 15. Niedzielę zwykłą, rok A. Na początku przeczytałem już samą przypowieść o siewcy, tak bowiem jest nazywana ta przypowieść. Niektóre wyrażenia przetłumaczyłem bardziej dosłownie, bowiem porównując różne tłumaczenia można dojść do wniosku, że starają się ten tekst bardziej wyłagodzić, ale osłabiając wymowę tych wyrażeń. Gdy przetłumaczymy dosłownie, jest raczej mowa o pewnym gwałcie, które doznaje to słowo zasiane, a przez to Królestwo Boże. W wersecie 4 przybyły ptaki i pożarły je, w wersecie 7 zadusiły je. Z kolei, gdy Pan Jezus wyjaśnia w wersecie 19 przybył zły i porwał to, co zasiane jest w jego sercu. Z kolei w wersecie 22 troski doczesne i łuda bogactwa zaduszają słowo. Ten czasownik, który przetłumaczymy jako porwał w odniesieniu do złego, pojawia się w Ewangelii Mateusza wcześniej, w rozdziale 11, wersecie 12, w pewnym stwierdzeniu, które jest też trudne do zrozumienia. Od dni Jana Chrzciciela aż dotąd Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu i ludzie gwałtowni porywają je. Biblia tłumaczy to ostatnie stwierdzenie, że ludzie gwałtowni zdobywają je. Tłumacząc w ten sposób, niektórzy mogą zrozumieć, że ludzie gwałtowni wchodzą do Królestwa Bożego. Raczej o to nie chodzi w tekście, ponieważ ten gwałt jest podkreślony dwa razy. Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu i ludzie gwałtowni porywają je, czyli wyrywają to, co jest zasadzone, tak jak w przypowieści, aby nie wydało owoców, aby nie zakiełkowało.
Z kolei wyrażenia, które mówią o zasianiu, mowa jest, i tłumacząc dosłownie, że to słowo pada. Pada na skały, pada na ciernie, pada na ziemię dobrą. W pierwszym przypadku, tłumacząc dosłownie z języka greckiego, że ziarna padły wzdłuż drogi. To samo stwierdzenie wzdłuż drogi występuje później w Ewangelii także w rozdziale 20, w przypowieści o dwóch niewidomych, którzy siedzieli wzdłuż drogi. I do tego tekstu odniosę się pod koniec mojego wyjaśnienia. Przypowieść kończy się stwierdzeniem: kto ma uszy, niechaj słucha. I w wyjaśnieniu przypowieści te odniesienie się do słuchania w połączeniu ze zrozumieniem jest bardzo dobitne. Mamy trzy głównie czasowniki, które mówią o widzeniu, słuchaniu i rozumieniu. Patrząc nie widzą, słuchając nie słyszą, ani nie rozumieją. I cytuję tu później Pan Jezus też słowa prorockie z księgi proroka Izajasza. Słuchać będziecie i nie zrozumiecie, patrzeć będziecie i nie zobaczycie. Mówi Pan Jezus o stwardnieniu serca tego ludu, który jest niezdolny słyszeć ani widzieć i w konsekwencji zrozumieć. Z kolei Pan Jezus mówi o błogosławieństwo do uczniów. Lecz szczęśliwe oczy wasze, że widzą, i uszy wasze, że słyszą. Bo zaprawdę mówię wam, wielu proroków i sprawiedliwych patrzyło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli, i usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. I gdy popatrzymy też na inne czasowniki istotne, jest czasownik też, który mówi o dawaniu i braniu. W wersecie 11. Wam dano poznać królestwo, tajemnicę Królestwa Niebieskiego, tamtym zaś nie dano. Bowiem kto ma, zostanie dane mu i nadmiar mieć będzie. Kto zaś nie ma, i to, co ma, zostanie zabrane od niego. Szczególnie poczynając od ostatniego zdania, kto zaś nie ma i to, co ma, zostanie zabrane od niego. Znowu mamy sposób taki trochę niezrozumiały. Jak ktoś, kto nie ma nic, może coś mieć i to zostanie zabrane. Właśnie tu jest raczej mowa o tym, że ta pewna możliwość, to co zostało zasiane wcześniej w naszych sercach, czyli możliwość poznania Boga, możliwość wiary, która jest jak gdyby wrodzona w naszą naturę, nawet ta możliwość zostanie zabrana, gdy nie zaczniemy współpracować z łaską boską po to, aby otworzyć się na Słowo Boże i to Słowo Boże, żeby wzrastało i wydawało odpowiednie owoce, o czym mówi sama przypowieść w tych trzech wcześniejszych rodzajach ziemi, które stwarzają pewne warunki, ale te warunki są tak negatywne, że jest może mowa o niemożliwości. Ten trzeci rodzaj ziemi w wyjaśnieniu Pana Jezusa mówi o tym, że to słowo staje się bezowocne. W przeciwieństwie do czwartego rodzaju ziemi, który jest nazwany dosłownie z języka greckiego ziemią dobrą, oczywiście można przetłumaczyć jako ziemią żyzną, ponieważ oddaje sens tego, ale jeśli przetłumaczymy ziemią dobrą, jest mocne przeciwstawienie do złego. Czyli inaczej mówiąc, jak gdyby te trzy inne rodzaje ziemi były w pewnym sensie ziemią złą albo ziemią pod wpływem złego, który stara się, aby te słowo zasiane nie wydawało owocu. I tylko ta ziemia, która jest dobra, ta, która odpowiada na dobroć Bożą, może wydać owoc. I nie chodzi teraz tutaj, czy ten owoc jest stokrotny, ponieważ zarówno i stokrotny, sześćdziesięciokrotny i trzydziestokrotny są nazwane jako dobre, ponieważ na miarę możliwości, na miarę tego, co zostało dane, na miarę tego, co Pan Bóg oczekuje od danych osób. Odnosząc się również do nazwy samej przypowieści, gdy nazwiemy ją przypowieść o siewcy, skupiamy raczej uwagę na siewcy samym, a nie na przyjęciu słowa. Dlatego też ja preferuję przetłumaczyć to jako przyjęcie słowa, ponieważ bardziej istotne jest to, w jaki sposób przyjmujemy. Czy przyjmujemy te Słowo Boże, czy jesteśmy tą ziemią dobrą, która przyjmuje Słowo i w ten sposób wydaje owoce, ponieważ tak jak w wersecie 9, kto ma uszy, niechaj słucha. Nie wystarczy mieć uszy, ale trzeba je też właściwie używać, aby być zdolnym usłyszeć, ponieważ Słowo jest przekazywane, Słowo jest mówione, ale musi być też w odpowiedni sposób usłyszane, aby doprowadziło do zrozumienia. I tutaj na końcu odwołałbym się teraz do tego przykładu pozytywnego tych dwóch niewidomych, w przeciwieństwie do wielu innych, którzy widzą, a nie rozpoznają jeszcze Pana Jezusa w trakcie Ewangelii, nawet w tym rozdziale 20 Ewangelii Mateusza możemy to zauważyć. Ci niewidomi, w przeciwieństwie do innych, zarówno apostołów i przeciwników Pana Jezusa, jeszcze nie rozpoznają Jego tożsamości. Ci niewidomi, siedząc wzdłuż drogi, rozpoznają Pana Jezusa, czyli chodzi do nich Słowo Boże, nie widząc Go jeszcze, i dlatego wołają do Niego: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nad nami. Ci niewidomi, mimo swojej ślepoty, widzą, ponieważ nie patrzą oczyma, ale patrzą sercem. Dlatego pragnę wszystkim życzyć miłej i owocnej refleksji nad tym fragmentem Ewangelii. Szczęść Boże.